No siemano, z tej strony dubbing.pl. Dzisiaj to już czwarty odcinek Happy Wheelsów. Tak, to jest czwarty odcinek Happy Wheelsów. No to zaczynamy. Don't move or die.
Oh my gosh.
Tak, ja też się dziwię, nie musisz się odzywać. Dobrze, obejrzymy Don't Move'a. Serio, trochę krótkie. A nie, to koniec, myślałem, że to koniec już. Wow! Zostawcie mnie harpuny. Dobra, i usiadłem na kibel. I koło mnie rucha. <laughs> Koło mnie rucha. Dobra. I want some cars 7. No to jedziemy. Irresponsible Dad and Irresponsible Timmy. Biały reklam. I want some cars 7. SKKF, pozdrowienia masz od internetu. Właśnie gramy na twojej mapce. A piłki, piłki, piłki mnie atakują. A raczej ryj SKKF-a. Slow. Slow. No tak, slow. Chyba przyspiesz, a nie slow. SKKF, ty trollu jeden. Wiem, że to ty stworzyłeś tą mapę. Ja to po prostu wiem. Wow! Wow, co to było? O, fuck. No tak, super. Dobra, zrobię małe cięcie i widzimy się tam, gdzie skończyłem. Dobra, widzimy się po małym cięciu. Aj, znowu sfailowałem. O, żyję. O, jak miło. Żyję. Fast. No dobra. SKKF, nienawidzę cię. It's so quiet. Ha, wiedziałem, że będzie troll. No tak, jasne. Run. O fuck, SKKF mnie goni. Znowu. SKKF trollu. Zostaw mnie. No przecież widzę, że tu jesteś, nie musisz się chować. Wypadł zjebane piłeczki. Ale ta mapa jest zajebista. Slow. No przecież jestem wolny. Dobra. Aha, bo to chce mnie zmiażdżyć i przekuć jednocześnie. Tutaj jestem Wiedziałem, że tu będzie troll. Wiedziałem. Dobra.
Fast? Co fast? O nie! SKKF, ty idioto. Musiałeś zrobić aż taką trudną mapkę, w której sfailowałem 50 razy poza nagrywaniem. Oczywiście jak była przerwa. Ostateczna bitwa. Tan, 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 tan. Please don't, don't. Co chcesz ode mnie? Don't kill me? Boję się ciebie, wiesz? Ale dobra, spadaj. A, myślałem, że mnie zabijesz. Wiedziałem, że tu coś przyleci. Nie, to jest... Tak, to jest Awesome. Tak, masz rację, masz rację. Superman kontra Harpun. Tan, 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 tan. Wow! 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 Ale fajny level. Ja podziwiam takich ludzi, których chce się wiedzieć, gdzie to wszystko wyląduje i tak dalej. Po prostu to się... To bardzo lubię, o to chodzi. Lightsaber throw. Miecze świetlne. <gasps> Klony! Musimy zajebać klony. <gasps> Darth Vader! <laughs> Zabiłem go za pierwszym razem, jak miło. Jeszcze raz. Fajny level. Zabić klony. Zabić klony. Czemu tutaj jest jasno-niebieski miecz świetlny? Teraz cię nie zabiję, Darth Vader. Jesteś moim bratem. Albo ojcem. Musisz wybrać sobie, wiesz? Dobra, teraz mogę cię zabić. Nie, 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 nie. Nie dwa miecze świetlne na raz. Albo dobra. Jedno mnie dziwi. Czemu ja go zabiłem, skoro on miał ochronę i nie mogłem go zabić, dopóki nie wszystkich klonów? No nie, tak blisko. Czerwony miecz świetlny prawie trafił. 2 FPS, Jezu. O dobra, od razu lepiej. Złapałem za ostrze miecz świetlny. Leć! Kurde! Jezu. Muszę normalnie powtórkę zobaczyć, ale nie będę was przynudzał. Fight Club Challenge. Mhm. Będę się bił. Tak. O nie, rzucają się na mnie. Małe nóży, małe nóży. Medium blade. No nie! Zaatakował mnie własny klon. A jednak nie. Dobra. Kurde, nie żyje. Timmy by sobie poradził, ale nie wierzę w niego. Więc go zabiłem. No ty, znowu już mnie zabiłeś.
Leć, Timmy. Panie, gdzie pan z nożem biegnie? Pan też gdzie jedzie. Dobra. Trochę za trudny level, ale możemy zagrać jeszcze raz. Ciekawy. Pół. Timmy, powstrzymaj go! Powstrzymaj go, Timmy! Brawo! Grzeczny syn. Small blade. Medium blade! No nie, zawsze ten frajer mnie zabija. Dobra, Timmy, czy jesteś gotowy zabić mojego klona? Ja się pytam. Nie? No dobra. O, fatality! O, kolejne fatality! Wow! Co to było? Chyba ktoś miał pistolet. Dobra. Timmy, jesteś gotowy zabić mojego klona? Ale tato! Zabij go! Ale tato! Masz go zabić. Leć! Grzeczny syn! I zabiłeś też mnie, ale dobra. Obstacle cars. Obstacle cars. Niebieski ekran. Świetne, świetne, no. Dobra, spróbuję to tak. No, wow! Jaki front flip. Spróbuję to tak na chama zrobić. Czy to jest spike? Tak. Spike block. Leć, Timmy. O, w powietrzu ci złamałem rękę. Biedny Timmy. Strzały nie mają szans mnie zabić. Jezu, jakie ja mam lagi. Jump! Czy to był SKKF? Szkoda. Nie, nie, miałem się nie cofać. Dobra, nieźle idzie. Ajajajajaj, dobra, spadłem. Nie ma co. Ostatni level na dzisiaj, ponieważ mam limit na Bandicamie, niestety. Tak wiem, nienawidzę Bandicama. Serduszko. Serduszko. Dalej serce. Przeżyjesz to. Przeżyjesz to. Przeżyj. Dawaj, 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 dawaj. Po co mówię, skoro to i tak jest oczywiste, że wygram. Szybko serce. Szybko muszę kończyć na dzisiaj odcinek.
Wow, moje lagi są dziwne. Jest, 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 jest. Nareszcie. Dobrze, i w ten oto sposób kończymy kolejny nasz odcinek Happy Wheelsów. Mam nadzieję, że zrobiliście parę leveli dla mnie. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Nara!